Tym razem wietnamska aura deszczowa pokrzyżowała mi plany. Nie chciałem spisać całego dnia na straty, więc postanowiłem wyruszyć na miasto, do Hoi An, a moją misją było znalezienie bardzo dobrej kawiarni.
No bez jaj. O, może tędy przejdę. No ciekawe.
Nie mogłem po prostu nie wejść do świątyni, którą zobaczyłem. Pokażę wam jedną świątynię oraz jedną wegetariańską knajpkę. Zapraszam do oglądania.
Właśnie miałem wyjeżdżać i zaczął padać deszcz. Kurczę, zamiast siedzieć tutaj w deszczu, to bym pojechał gdzieś do jakiejś dobrej kawiarni kawy się napić, ale nie pojadę motorem, bo pada deszcz. Zobaczcie, wróciłem do pokoju. Odsłonię tylko okno. Jeszcze drugie okno. No i mamy deszcz. To znaczy, że może mi to na tyle pokrzyżować moje plany, że nie zobaczę dzisiaj nic. Tutaj tak jest, tutaj trzeba się z tym liczyć. O, dobrze, że tu jest daszek nad balkonem. Widzę. Żeby troszeczkę świeżego powietrza się dostało. Mam tutaj bardzo, bardzo ładny widok. Jeszcze jest tutaj okno. Ja w ogóle zapomniałem, że ono tu istnieje. Tylko tutaj to wiecie, ja tu nie odsłaniam, bo tam nie chcę, żeby mi się ktoś tutaj gapił. Mam nadzieję, że to w miarę szybko przejdzie i będzie można ruszyć, ale zobaczcie na niebo. No. Jestem ciekaw, czy się tak faktycznie schłodzi, bo na razie tego nie czuję. Jest nadal upalnie. Można fajnie sobie pochillować, posiedzieć. Chyba zamówię kawę z jakiejś dobrej kawiarni. Specialty. Na wynos, może ktoś mi przywiezie jakimś grabem. Oni tutaj są wprawieni, oni zakładają płaszcz na skuter i powolutku pyr, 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 pyr wiozą. Ale aż grzmi. Jak się dłużej podróżuje, to są takie dni, że po prostu mi się nic nie chce czasami. Szczególnie jak jest taki upał, nie? <clears throat> Na Teneryfie chyba tak aż tak nie miałem, jak możecie zobaczyć odcinki z Teneryfy, ale tutaj przez tą temperaturę jest <clears throat> dużo trudniej. Zacina nam ten. Muszę to zamknąć. A ja jestem ciekaw, czy uda się zamówić kawkę specialty tutaj sobie do pokoju, nie? Nowa czapka musi być. Jak kawa specialty, to musi być dobra czapka. Dobra, Grab. Aplikacja Grab. I wanna grab something. Macie tutaj opcję od razu w jednej aplikacji dojazdów. Możecie wybrać bike albo car, jedzenie, albo na przykład możecie kupić zakupy z jakiegoś sklepu, na przykład jest późno, a nie wiem, nie macie wody, albo chcielibyście się Zjeść zupkę chociażby chińską czy cokolwiek. No i możecie tutaj znaleźć. Im większe miasto, tym więcej macie opcji, a im mniejsze, tym mniej opcji. Pisałem coffee, zobaczymy, co nam wyskoczy. Salted coffee, solona kawa. Dobra, coś ogarnę, coś znajdę. Fajnie było, ale się skończyło, deszcz pada do środka. Zdecydowałem się na taksówkę, ale pada deszcz, więc przebiegnę kawałek. Taksówka nie może tutaj wjechać podobno, bo tam jest za wąska droga. A, i tutaj jest, okej. Fuck. Strasznie pada. Dobra, to chyba jest ta taksówka, jakaś chyba Toyota to miała być. Okej, to chyba jest ta. Taxi, yes?
Yeah.
Okay. But because the Grab showed me that it was there.
Yeah.
So, and it's raining. <laughs>
Yeah, no problem. Yes, speak small. <laughs> Yeah.
Yeah, small road. Yes. I'm riding a motorcycle, but today is raining a lot.
Yeah.
And it will be raining like for 2 hours maybe or more.
2 hours? Don't know.
<laughs>
Speaking English very bad, sir.
It's okay.
Yeah, sorry. <laughs>
No, no problem. Naprawdę się niezła ulewa zrobiła.
Rồi rồi, ở đâu đâu?
Na mapie to inaczej trochę wyglądało.
Có tác ốp luôn à?
Chyba w deszczu obiektyw.
Mình chạy vô có 5 8 người gì thôi.
Ale co będę siedział w pokoju hotelowym, nie? Siadłem tutaj nawet dla taksówki ciężko było przejechać. 7 zł mnie kosztował przejazd. Dobra, i tu jest gdzieś kawiarnia. No właśnie, tylko to nie ta ulica. Muszę iść tutaj i w lewo i dopiero tam będę. Na szczęście deszcz jest mniejszy, więc idę. O, tutaj jest takie przejście, ale wolę tam nie iść. Chyba się nie da. Chociaż? Kurde, może tędy da się. No, dużo wody. Dużo wody. Idę tędy. Ale już na szczęście deszcz jest mniejszy. Nie chce mi się płaszcza wyciągać. No mam płaszcz przeciwdeszczowy, ale jestem pewien, że go nie złożę, tak jak... On jest taki mały, mam go teraz tutaj w nerce. Ale tak będzie mokry i na pewno go nie złożę tak dobrze, O, może tędy przejdę. Pewno go nie złożę tak dobrze, żeby się zmieścił znowu. Ciekawe, czy tędy przejdę. Coś czuję, że nie. Dojdę do jakiegoś pewnie hostelu albo hotelu. Ale no dobra, zobaczmy. No nie, to już jest koniec. Chyba, żebym przeszedł przez czyjś dom. Ta kawiarnia, do której idę, ona zdobyła jakieś medale. Jeżeli chodzi o kawę Arabika. Nie wiem, czy to od jazdy na motorze, czy jak, ale na przykład głowę jak daję w prawo, to mi tutaj coś jakby blokuje, a w tą stronę bez problemu. Więc tutaj by mi się coś na pewno przydało. Teraz w lewo. Tylko to nie jest to jeszcze chyba. A tutaj zobaczcie, jaki budynek stary. Tradycyjny. Jak to się nazywało? Inner Hoi An by Ala. Czemu mi nie pokazuje, gdzie jestem? No nie. Tylko mi nie mów, że źle kazało mi iść i źle poszedłem. Bez jaj. No bez jaj. Tu coś jest nie tak. No tu miało być. Chyba, że to jest takie przejście wąskie między domami. I prosto i będzie po lewej. Google Maps. To chyba rzecz, która najbardziej mnie irytuje podczas podróżowania. A jednocześnie bardzo pomaga. Patrzcie, to chyba chodzi o to. Tak, to chyba chodzi o to. Dlatego to pominąłem, bo zauważyłem, że to taka, że nie jest to ulica, tylko takie przejście. Ale to jest tutaj chyba. Muszę iść prosto i to będzie po lewej. Inner Hoi An. Dobra. To już chyba ogarnę to. Fajnie, że zdecydowałem się wyjść z pokoju i zobaczyć Hoi An w deszczu, w porę deszczową. Nie ma też tyle ludzi, bo pouciekali od deszczu. No tutaj chyba stolarz jakiś. Na razie to nie zanosi się, żeby to była kawiarnia, patrzcie. Tak to wygląda. Tu często ludzie mają jakieś kury, koguty, żeby mają pewnie swoje jajka, ale też robią z nich potrawy. Wow, ale coś pobiegło szybko. Coś dużego. Ale to taki wielki szczur by był? Nie wiem, ale coś wielkiego pobiegło. I nie był to kot. Możliwe, że taki ogromny szczur, nie wiem. Takie przejście, patrzcie, nikt nie idzie, tylko ja i lokalsi, może jacyś. Prawdziwy klimat tego miasta. Centrum. Dobra, to chyba jest tutaj. Tak, jestem tutaj. Nawet mają różne kawy. Jak zobaczyłem to na zdjęciu, stwierdziłem, że to jest to miejsce. I can order here, yeah? I want to try espresso. Some espresso, yeah.
Espresso.
What do you...
So you can do this nice me here.
Uh-huh. And for espresso, which one? From this? Or this one, light roast, another one dark roast, and maybe some cold brew, like here with ice.
Yes.
Or...
That's my hand was.
Cold brew. Wow. Wygląda jak drink. Patrzcie, to jest tak wilgotno, jeszcze pada deszcz, że mi totalnie okulary zaparowały w niektórych miejscach. A teraz mam espresso dark roast. Tutaj zostałem poinformowany, że specjalny filiżanka, kubek. Jeżeli pijemy z tej strony białej, tu ma inny kształt ten dzióbek, to kawa ma mieć smak bardziej kwasowości więcej, a po stronie różowej więcej słodyczy. Chyba chodzi o to, jak się po prostu filtruje w środku poprzez te zakrzywienia, a ten kubek był używany czy prezentowany na mistrzostwach baristów. Wypić właśnie z jednej strony i z drugiej. I teraz ta strona biała. Tak czy inaczej jest to ciemne wypalenie dark roast, więc nie czuć za dużo kwasowości. Ale porównam teraz z tą drugą stroną, różową. Tutaj powinna bardziej cała kawa już się dostawać na język, wydaje mi się. A tutaj tak jakby troszeczkę się filtrować i zostawiać w środku. Dlatego może się różnić smakiem. I teraz jest różnica. Jest faktycznie chyba mniej kwasowości. To chyba działa. Teraz z tej białej strony. No, zgadza się. To nie jest oszustwo. Tutaj nie wiem, czy widzicie ten dzióbek. Tam zostaje właśnie trochę tej kawy na krawędziach w środku. No i inaczej jest tak jakby filtrowana przez kubek, można powiedzieć. Po boku najlepiej to widać. No ciekawe. To jest takie całe doświadczenie picia kawy. Nie tylko ziarna i sposób przygotowania, przyrządzenia, ale też sposób podania wpływa na wrażenia, jakie mamy płynące z jedzenia czy z picia. Taka uliczka na Starym Mieście. Wow, naprawdę super. Nie wiem, gdzie ja idę, ale gdzieś wyjdę. A teraz trzeba kolejne doznania kulinarne chyba doświadczyć, bo jestem głodny. W prawo czy w lewo? Gdzie mam iść? Idę tędy. Tutaj zobaczcie, jakie ładne kwiaty. Ja lubię w ogóle takimi uliczkami chodzić. I zobaczcie, garnki powywieszane się suszą. Chyba, nie wiem. Ale zobaczcie to. No ma to klimat, nie? Widać, że to takie stare miasto. I jeszcze do tego macie takie od deszczu, takie na elewacjach mech, kable. Zobaczcie, drewniane okiennice. Zobaczcie, taki mech rośnie. Tutaj ktoś, jakieś dzieciaki się bawią, chyba po prostu mieszkanie. A ja widzę jakąś świątynię i nie omieszkam do niej zajrzeć. Dzisiaj był plan, żeby zobaczyć świątynię w jaskini. Będzie świątynia na Starym Mieście w Hoi An.
Wygląda bardzo chińsko. Niesamowite drzewo. Nie wiem, czy tu mogę wejść. Przez Chińczyków zostało wybudowane w 1845 roku. Zobaczcie, jakie tu mają malowidła. I to jest wypukłe, to jest płaskorzeźba. To jest płaskorzeźba, która jest pomalowana farbami. Super to wygląda, super to wrażenie robi. Tutaj są takie rzeźby. Hello? Yeah, can I see? Ticket? Yeah, okay. And can I buy here? No. Where? Somewhere here or here? Okay. Dobra, trzeba kupić bilet. Chyba gdzieś przed wejściem. Ale ja nie widzę, żeby tu gdzieś ktoś bilety sprzedawał. Goście, w ogóle świątynia wydawała, nie wiem, czy mi się wydawało, czy on palił papierosa. Że gdzieś tutaj mam bilet kupić. Przecież tu nikogo nie ma. A idę tędy. Udam, że tu, nie wiem, że tu można wchodzić. No to chyba czyjeś mieszkanie jest, nie idę tutaj dalej. A tak sobie zerknijcie tylko. No nic. Jak nie kupię biletu, to nie wejdę, no kurde. Tutaj się bilety kupuje i chyba się do wszystkich świątyń wchodzi na Starym Mieście, tak mi się wydaje. O, jest taki budynek. I może to tutaj się kupuje. Hello, I want to buy one ticket. Yeah. Okay.
Nó cùng tắm nhờ chị Pháp cứu nó chụp có hiểu không? Qua ngày mai
O, to chyba tutaj.
Hi.
How much?
120 for one person.
Okay.
Không, cá nhân mình đang nằm cấp cứu đồ thì giải quyết gấp thì ok, còn con mình thì không giải quyết.
Now, so some places we close at 6 p.m. You are right in the map and
Aha, yeah. Thank you. Bilet kosztuje 120 tysięcy dongów. Nie wiem, już mi się nie chce, przecież to jakieś grosze są, nie? Albo napiszę na dole 120 tysięcy dongów bilet. Dostajecie jeszcze mapkę. I teraz mogę wejść sobie do tamtej świątyni i spoko. Biorę do kieszeni i idę. Ogólnie bardzo fajne jest to miasto, jest dużo ludzi. Ale naprawdę, o, pasy są, <laughs> które nie działają chyba. Ale warto tu przyjechać, serio. Ja już umiem tu chodzić, ale tutaj turyści, nie wiem, może być tak, że oni lądują w Danang, a to jest blisko Danang i jeszcze są nieogarnięci. Nie umieją się tutaj jakby zachować i poruszać. Ja już tu chwilę spędziłem. Zresztą zobaczcie w poprzednich odcinkach w Saigonie, jak ja przez pasy przechodzę i tam są niektóre miejsca takie pasy, że nie byłem w stanie przejść. Nawet ja. Nie, naprawdę. To już był hardcore totalny. Idę z powrotem. Tym razem mi się uda. Tutaj pan przyjmuje, kasuje bilety i pali papierosy jeden za drugim. W ogóle architektura jest ciekawa. Tu jest taki, wchodzicie przez tam podwórko bramy, macie ładne rośliny, a tutaj macie taki plac otwarty. Pada tutaj deszcz, jest mokro teraz.
A i dookoła macie takie korytarze zadaszone, stoły, więc tu się odbywają też jakieś może uroczystości, nie wiem, jak to działa, a też są bardzo ciekawe płytki.
A oto jakich informacji dowiedziałem się o tym miejscu już na montażu. Czym jest właściwie ta świątynia i czemu jest poświęcona? Okazuje się, że to jedna z kilku historycznych sal zgromadzeń chińskich społeczności w Hoi An, zbudowana przez Chińczyków, a w zasadzie grupę etniczną z południowo-wschodnich Chin. Pełniła funkcję centrum religijnego, kulturowego i społecznego dla chińskich kupców mieszkających w mieście. Zbudowana została w 1845 roku przez chińskich imigrantów. W środku znajduje się ołtarz ku czci boga Guan Gong, legendarnego wojownika symbolizującego lojalność, uczciwość i sprawiedliwość. Właśnie tutaj decydowano o ważnych sprawach lokalnej społeczności, organizowano festiwale, pomagano nowym imigrantom.
Chińskie wpływy tutaj są od, podejrzewam, tysięcy lat, od wieków. Tak samo w Tajlandii też są chińskie świątynie. W Bangkoku. Tu jest takie naczynie na kadzidła. Tutaj są te kolejne salki po boku, ale zobaczmy tą główną salę. Czyli taki główny ołtarz tu jest i po bokach są jeszcze dwa. Nawet dach jest od środka pomalowany na biało-niebiesko i ma też takie ozdoby, takie belki są ozdobione. Wszystko jest, z tego co widzę, to z drewna, tak mi się wydaje. Nie, no nie wszystko jest z drewna. Częściowo. Raczej nie jest z drewna, ozdoby są chyba z drewna. To jest jakiś bęben, to też zauważyłem, że to jest charakterystyczne, że oni mają takie bębny. Zobaczcie, poduszka, jak ktoś chce się pomodlić, to sobie może tu na poduszce uklęknąć, zapewne z kadzidłami, które się później tu wkłada. Chyba już będą zamykać tę świątynię, także zdążyłem w ostatniej chwili, bo tam już coś zamykają. Wow, ale tutaj jakieś są... To jest wyrzeźbione. Ale to jest drewno czy metal? Nie jestem pewien, ale raczej chyba drewno. No to jest niesamowite. Patrzcie, jakie to jest trójwymiarowe. Patrzcie na to. Nie? Czuć trójwymiar. To mi się kojarzy tak ołtarz Wita Stwosza. <laughs> Naprawdę to jest zrobione, to jest masa pracy zrobić coś takiego. Taki trójwymiar uzyskać. A to kto? To nie jest jakiś król? Tak na to mi wygląda, nie? A gdzie jest Budda? Bo szczerze mówiąc, albo jestem ślepy, albo nie zauważyłem jeszcze.
Wszystko zgasło, zobaczcie. To niech będzie jedno tutaj, po środku. Zobaczcie, tutaj mi pan powiedział, że przy wejściu do świątyni tu jest mężczyzna, tu jest kobieta i tutaj to są lwy i tutaj jeszcze ma dziecko małe. A zobaczcie, tutaj jest ciekawa rzecz, że on ma tutaj otwartą paszczę i tu się rusza kamień w środku, którego w ogóle się nie da wyjąć. Zobaczcie, widzicie? Nie da się go wyjąć. Po prostu, nie wiem, chyba został tak w środku wyrzeźbiony. Nie został tu włożony. Rzeźbione w środku przez rzeźbiarza, że się tego nie jest w stanie And it's like impossible to take out. Yeah? No, it's like inside. Yeah. Yeah, very interesting. Zobaczcie, się nie da się wyjąć tego w żaden sposób. Widzicie? Wow, amazing. Amazing, really nice. Ile to musiało być pracy, żeby w środku tak dłutem, to jest kamień twardy, tak wyrzeźbić, żeby tego kamienia się nie dało wyjąć. No to niesamowite jest. Zobaczcie, już zamykają. Ja byłem tutaj ostatnim, chciałem być <laughs> klientem, ostatnim zwiedzającym. A bardzo miły pan. I jakie tu są w ogóle zdobienia wszędzie, nie? Tam na dachu smoki widać. Idziemy dalej. A nawet jak jedną świątynię zobaczyłem dzisiaj za ten bilet, to i tak było warto, bo fajne, fajne, ciekawe miejsce. No i co? I teraz idę gdzieś błądzić. Patrzcie, jakie w ogóle ładne kolory na tej bramie. Jest ryba i fale. I to ta ryba jest złota i te niebieskie fale. I to jest też, można powiedzieć, sztuka, nie? Żeby tak metalurgiczna, czy nie wiem, jak to nazwać, że ktoś musiał tak te kształty, to wszystko zrobić z metalu. Tak samo te tutaj napisy na świątyniach, które są odstające. Tutaj zdobienia różne. Open, yes? Yeah, okay. Zobaczcie, to wegetariańskie miejsce Diu Hoa, nie wiem, jak to się czyta, nie znam się. Napisane jest vegan. I widać, że takie miejscowe, czyli to oznacza, że będzie smacznie. Dlatego wchodzę tu, wchodzę w to. Patrzcie, tutaj w ogóle jest kuchnia. Tu już widzę masa tofu seitana. Okej, i ja sobie siadam. It's menu, yes? What can I eat? Oh, yes, okay. Okay, maybe I will take the bean tea, yeah, to drink and oh, and also corn milk to do you don't finish? Ah, soy milk, okay. Okay, so maybe I will try Kwang, but I have to. No, tutaj właśnie pokazuję, że nie mogę orzechów jeść. Yeah, it's okay? Ja właśnie tak, zobaczcie, tłumaczę i mam alergię na orzechy, nie?
Więc zawsze pokazuję, bo ogólnie nic mi się strasznego nie stanie, ale będzie na przykład mnie 3 dni głowa boleć, a nie chcę tego, jak zjem orzechy. Dlatego tłumaczę na wietnamski, a jak jestem w Tajlandii, to tłumaczę na tajski, że na przykład poproszę bez orzechów i tak dalej, nie? I że lubię ostre jedzenie, żeby były papryczki chili, bo oni czasami robią tak, że nie dodadzą, normalnie by dodali, ale jest turysta, więc nie dodadzą, bo turysta będzie... Nie chce, dużo ludzi nie chce, dla wielu osób jest to za ostre, a ja akurat jestem przypadkiem takim, że jem tak jak oni. Normalnie mam okulary zaparowane, herbatę z fasoli. Ciekawy smak. Więc napiję się herbaty z fasoli i zjem gdzieś indziej, bo akurat w tym miejscu wszystkie dania są smażone na oleju z orzechów ziemnych. Wypiję sobie herbatkę i pójdę dalej. Zobaczcie, pani wykombinowała mi i tak makaron taki, który nie zawiera żadnych orzechów i oleju z orzechów. I także nie będę głodny. Także super. Mogę sobie polać olejem sojowym i... O, thank you. Do przeostrzenia papryczki. Także pani mnie tutaj uratowała. What is it? Tastes like lemon, very good. How it's called? No, bardzo dobre to jest. Chciałem zapytać, co to jest, ale smakuje cytrynowo. Takie proste danie. Trochę ciemnawo tu. Ale tylko powiem, że zjadłem, było bardzo dobre ten makaron i jeszcze dostałem taki miseczkę małą zupy, która była taka delikatna w smaku, zarąbista. I wiecie, ile zapłaciłem? Jakieś 3 złote za ten makaron wielki i zupę. I ogólnie, jeżeli chcecie zjeść coś, co wam nie zaszkodzi, lekkiego na żołądek i zdrowego, i do tego mega tanio jeszcze, w ogóle co jest dla mnie jakiś szok, no to polecam wam właśnie wegetariańskie, lokalne w Wietnamie knajpki. Bo myślę, że jedzenie mięsa jest większym ryzykiem, czy ryb. Coś może być nieświeże. No a tutaj to co może być nieświeże? Szczególnie zupa. Jakbyście mieli jakieś problemy żołądkowe czy coś takiego, to taka zupka warzywna, lekka to jest idealna moim zdaniem. Się spotykam z takim kolesiem, którego spotkałem tam pod tymi świątyniami wczoraj. Pewnie w poprzednim odcinku. Nie nagrywam tego, bo nie chcę go nagrywać. W sumie nie wiem, czy on chce, żebym to, wiecie, nagrywał. Po prostu sobie gadamy tam po angielsku. On podróżuje po Wietnamie, a już od jakiegoś czasu, też 2 tygodni i później leci do Malezji, Kuala Lumpur i tak dalej. I chyba na Bali jeszcze gdzieś tam.
On podróżuje, on pochodzi z Niemiec i właśnie mamy się niedługo gdzieś tutaj spotkać, tak po prostu sobie, nie wiem, usiąść, coś wypić, pogadać. Pewnie po prostu o podróżach, o tutaj doświadczeniach w Wietnamie coś pogadamy. Także myślę, że ciekawie może być. Coś tak pogadać, wymienić się doświadczeniami podróżniczymi. Chyba tego nie będę nagrywał, bo nie wiem, no jakby wątpię, żeby chciał, żebym to <laughs> nagrywał. Więc nie wiem, co się dzisiaj jeszcze wydarzy i także widzimy się później.
Poszliśmy na jakieś tam piwo. On jeszcze miał się spotkać później z Easy Riderem, który będzie go wiózł przez góry przez 2 dni w stronę miasta Hue, które jest na północ od Da Nang. Easy Rider to są tutaj miejscowi Wietnamczycy, którzy jakby możecie im zapłacić, żeby was przywieźli motorem jako pasażerowie, wsiadacie na motor i wiozą was przez na przykład Ha Giang lub na północy Wietnamu, czy gdziekolwiek indziej, gdzie sobie zażyczycie, chcecie, a na przykład nie macie prawka, chcecie taką przeżyć przygodę na motorze, przejechać przez góry, czy gdziekolwiek. Więc był też Easy Rider z Wietnamu i jeszcze drugi podróżnik z Niemiec, który jest na co dzień prawnikiem. Wszyscy mniej więcej w moim wieku, ktoś tam starszy, ktoś tam młodszy, mniej więcej byliśmy wszyscy w tym samym wieku, tylko ten Easy Rider to miał 40 lat, a my tak po 30 około. A jutro mam taki cięższy dzień w takim sensie, że dużo się przemieszczam. Pakuję się, muszę się wymeldować i jadę motorem do Da Nang, to jest niedaleko, ale muszę tam dojechać, oddać motor, odebrać kaucję. Jadę na dworzec jakiś, jeszcze nie wiem gdzie, wiem, że jest w Da Nang i będę miał tam łóżko do spania, bo to jest VIP bed, coś tam, slippery train, więc całą noc będę jechał tym pociągiem. Ten pociąg jeździ powoli jakoś. Śpię w pociągu, wysiadam z pociągu rano w Hanoi i później mam wieczorem znowu dalszą podróż, czyli lot samolotem do Bangkoku i razem z Olgą będziemy podróżować po Tajlandii. Myślę, że będzie ciekawie. Kontynuacja Tajlandii.